Cześć. Właśnie zaczęliśmy pokos mieszanki landsberskiej, gorzowskiej. Jestem tutaj akurat na zagłówku, to, to <laughs> dosyć słaba ziemia jest, ale mieszanka urosła ładnie. Ja jestem zadowolony. No i co? Na tym polu będziemy ustanawiali rekord Polski w plonie mieszanki gorzowskiej. Dzisiaj koszenie, w poniedziałek ważenie. Mam nadzieję, że <laughs> nie będzie wstydu i rekord będzie nasz. Mieszanka fajna. Niestety, ale z tym się liczyliśmy, zostały ślady po beczce. Także nie odbiła ta trawa w stu procentach. Jest, są tutaj te zaniżenia, ale na pozostałej części trawa ma około siedemdziesiąt centymetrów wysokości. Są miejsca, gdzie jest jeszcze wyższa. Przed chwilą w kosiarce naciągaliśmy pas od kondycjonera, no bo zaczynał nam przeskakiwać, więc to świadczy o tym, że tej masy jest ogrom. No i myślę, że termin koszenia, tak naprawdę ta mieszanka mogłaby tutaj śmiało jeszcze tydzień postać. Wiadomo, by wtedy nabrała jeszcze więcej masy, ale kosząc to w tym terminie na pewno zbierzemy plon jakościowy. O tym, ile ona będzie miała, jakie ona będzie miała parametry, ile będzie miała białka, energii z hektara, dowiemy się no niestety po zakiszeniu. Ale już widać, że tutaj źdźbeł nie ma, więc ja liczę na te siedemnaście do osiemnastu procent białka. No i drodzy widzowie, zaczęliśmy. Zaczęliśmy zielone żniwa. Na pierwszy strzał mieszanka landsberska, gorzowska. No i tutaj bijemy rekord na tej działce, akurat bijemy rekord plonu mieszanki gorzowskiej na polskie.
Konrad już nagrywa film na relację dla, dla swojej firmy. Jest to mieszanka z firmy D L F i to ona jest tutaj sponsorem bicia rekordu Polski. A taką mieszankę aż chce się kosić, naprawdę rewelacja. Jeszcze muszę skorygować trochę nawigację.
Chmury wiszą nad miastem, ciemno i wstać nie mogę. Naciągam głębiej kołdrę, znikam, kulę się w sobie. Powietrze lepkie i gęste, wilgoć osiada na twarzach. Ptak smętnie siedzi na drzewie, leniwie pióra wygładza. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Poranek przechodzi w południe, bezwładnie mijają godziny. Czasem zabrzęczy mucha w sidłach pajęczyny, a słońce wysoko, wysoko świeci pilotom w oczy. Rozgrzewa niestrudzenie zimne niebieskie przestrzenie. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.